Cześć, siemanko wszystkim, Jan Niźnikowski z tej strony, kłaniam się i witam Was w kolejnym odcinku. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do trzech rzeczy, które dla Was przygotowałem, jeśli chodzi o programowanie wyciskanie leżąc. Mógłbym tutaj powiedzieć, że to jest jakieś podsumowanie mojego roku, jeśli chodzi o pracę trenerską, natomiast postanowiłem, że nie będziemy robili tutaj sobie jakiegoś większego podsumowania i nie będziemy wyciągali tutaj miliona wniosków. Raczej to będzie taki wstęp do tego, co będę chciał Wam w przyszłości pokazywać na filmach. Tak więc najpierw omówmy sobie taką rzecz zerową, czyli sam plan treningowy, bo jeśli zrozumiecie plan treningowy, to zrozumiecie cały ten zamysł oraz te trzy podpunkty, które dla Was przygotowałem. Więc tak, jeśli chodzi o rozkład jazdy, mamy 4 treningi wyciskania, 2 treningi przysiadu oraz jeden trening martwego ciągu. Główny przysiad mamy w poniedziałek, drugi przysiad mamy w czwartek. Główne wyciskanie mamy w poniedziałek, później we wtorek mamy to najlżejsze, w czwartek mamy to drugorzędne, które będzie również dosyć ciężkawym wyciskaniem i wyciskanie sobotne trzeciorzędne. I jest tylko jeden trening martwego ciągu, bo no jakby to mówimy o wyciskaniu, więc też nie próbowałem kombinować z drugim ciągiem i nie chcę tutaj Wam robić mętliku. Natomiast sam dół jest nam bardzo potrzebny, dlatego rozpisałem cały plan treningowy, nie tylko wyciskanie, ale również przysiady oraz martwy ciąg, do tego, żeby Wam pokazać pewne rzeczy w formie porównania. Więc możemy sobie tutaj bardzo skrótowo mówić, że tutaj mamy jakąś jedynkę, później mamy łącznie 3 piątki, pierwszy backoff jest na RP, tutaj ogólnie tak jak widzicie jest RP, jest prognoza, którą też używamy podopiecznych, też mamy wyliczenia, które zaraz sobie będziemy omawiali, natomiast nie chcę tutaj omawiać tego planu treningowego przez pół godziny, wolałbym raczej, żebyście robili sobie po prostu zatrzymania filmów, bo myślę, że tutaj nie ma do końca czego omawiać. Tutaj w takim kolorze zaznaczyłem Wam to, co tak naprawdę jest rozpisane poza samym RP, bo tutaj na przykładzie wyciskania mamy singla rozpisanego na RP 6, natomiast później też Wam rozpisałem, co się dzieje z backoffami, czyli mamy pierwszy backoff na dwa powtórzenia, gdzie ucięliśmy tylko 5% ciężaru z głównej serii, później mamy dwie trójki, gdzie ucięliśmy 10% ciężaru, tak, z głównej serii. Tutaj mamy 5 czwórek, gdzie wszystkie te czwórki są rozpisane na 70% maksa wyciskanie. Tutaj mam oczywiście jakieś tam wyimaginowane maksy na potrzeby tego filmu. Także tutaj macie jeszcze trzeci dzień, tutaj macie jeszcze czwarty dzień i nie będziemy tego dokładnie krok po kroku omawiać, bo po prostu to nie ma sensu, jeśli chodzi o ten odcinek. Więc tak, pierwszą rzeczą, na którą chciałem Wam zwrócić uwagę i którą chciałbym omówić, to jest objętość wyciskania, bo ja uważam, że większość osób, które ma problem z progresem w wyciskaniu, to są osoby, które mają po prostu wyciskanie niedotrenowane. Że to są osoby, które bardzo mocno cierpią na tym, że tego wyciskania jest za mało i teoretycznie nawet może nam się wydawać, że mamy, nie wiem, zajechane barki, tricepsy, łokcie, ale to wciąż nie oznacza, że my robimy za dużo objętości, bo może używamy za dużego ciężaru albo po prostu zaniedbujemy regenerację. Natomiast to wciąż nie oznacza, że skoro, nie wiem, bolą nas łokcie czy bolą nas barki, to że powinniśmy unikać większej objętości. Po prostu możemy ją interpretować w zupełnie inny sposób.
I właśnie tutaj będzie ta bardzo duża różnica, bo tutaj są wyliczenia, które odnoszą się do każdej serii z osobna. To są rzeczy, to są jakby te wyliczenia, część wyliczeń, które ja mam w swoich arkuszach i ogólnie tak wyglądają moje arkusze z pracą. Tutaj mamy po prostu podsumowanie, gdzie no, podsumowanie tego treningu SBD nas nie interesuje, tutaj na to w ogóle nie patrzcie, natomiast patrzcie na to, co się tutaj dzieje, jeśli chodzi o objętość, jeśli chodzi o impuls. Przypominam, impuls w razie czego to jest objętość podzielona przez naszego maksa, czyli mamy podzieloną tą wartość, objętość, tonaż podzieloną przez naszego maksa, to jest impuls. No i tutaj oczywiście mamy średni procent, którego używaliśmy na danym treningu. I teraz na samym dole mamy też podsumowanie całego tygodnia treningowego, czyli mamy zebrane te wszystkie cyfry i mamy to w takiej formie, mam to w formie takiej tabelki, gdzie będziemy sobie musieli podsumować kilka rzeczy. I tutaj pojawia się ten zasadniczy problem, czemu większość trójboistów, gdyby porównywało programowanie wyciskania, a niestety tak się często dzieje, że programujemy wyciskanie tak samo jak przysiad, tak samo jak martwy ciąg, czyli mamy jakieś jeden czy dwa treningi, wyrabiamy sobie podobną objętość, czy tam no, podobny impuls zwał jak zwał i dziwimy się, czemu przysiad progresuje, martwy ciąg progresuje, a wyciskanie nie. Kwestia jest taka, że przysiad i martwy ciąg to są ćwiczenia, które z jednej strony będą konkurowały, jeśli chodzi o regenerację, że możemy sobie tą regenerację na martwy ciąg zaburzyć przysiadem, ale z drugiej strony to są ćwiczenia, które nawzajem się też będą progresować, szczególnie przysiad i martwy ciąg sumo. I teraz jeśli pójdziemy sobie tym torem myślenia, że to są ćwiczenia, które tak naprawdę nawzajem się uzupełniają, to powinniśmy zrobić sobie też takie podsumowanie w formie lower body, czyli ogólnie złączyć te parametry, te wszystkie objętości i tak dalej, sumować to z przysiadu i z martwego ciągu. I teraz zobaczcie, załóżmy, że moglibyśmy omówić, a może nawet przygotuję to na szybko. Przygotowałem taką tabelkę, w której omówimy sobie tak naprawdę te parametry. Po prostu przekopiowałem tutaj parametry z przysiadu na wyciskanie leżąc, ale to będzie wystarczające do tego, żeby przekazać Wam, co mam na myśli. Zobaczcie, że jeśli byśmy patrzyli na samo wyciskanie, no to mamy jakąś tam objętość, tak? No to objętość z przysiadu i objętość z martwego ciągu czy z wyciskania no nie można jeden do jednego porównywać, ale możemy porównywać impuls, no bo to jest odniesiona objętość względem naszego maksa. I teraz zwróćcie uwagę, że dla tego przykładu nasze wyciskanie, no łącznie wykonaliśmy w skali tygodnia, tak podnieśliśmy naszego maksa około 19 razy, tak? Natomiast zobaczcie, że jeśli chodzi o dół, czyli o sumę przysiadu oraz martwego ciągu, to razem wykonaliśmy to 31 razy, czyli ten wzrost jest bardzo, bardzo duży, to jest prawie dwukrotność pracy, którą wykonaliśmy w wyciskaniu. I tak naprawdę możemy właśnie w bardzo dużym uproszczeniu porównywać tą różnicę, dlaczego wiele trójboistów jest w stanie progresować w martwym ciągu i przysiadzie, a nie progresują w wyciskaniu. No właśnie przez to, że tej objętości jest za mało. Dlatego usuńmy sobie ten przykład i wróćmy do tej tabelki, którą dla Was przygotowałem. Zobaczcie, że dzięki temu, że ta objętość jest naprawdę bardzo duża w skali całego tygodnia, to ten impuls, jeśli chodzi o porównywanie ilości pracy samego wyciskania do samego przysiadu czy do samego martwego ciągu, Ta ilość pracy kosmicznie się różni, ale jeśli porównamy to łącznie do impulsu sumowanego z przysiadu i martwego ciągu, to ta różnica nie jest bardzo duża. I właśnie na tym się najczęściej łapałem sam w pracy jako początkujący trener kilka lat temu, że zastanawiałem się, czemu tak naprawdę to wyciskanie nie chce iść do przodu i zastanawiałem się, w jaki sposób można to ubrać. No i właśnie wtedy pojawiła się moda na coraz to większą częstotliwość wyciskania. No wtedy wydawało się, że wyciskając 3 czy 4 razy w tygodniu to już jest bardzo duża częstotliwość. Teraz są osoby, które wyciskają 6 czy 7 razy w tygodniu i są w stanie na tym progresować, albo nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że niektóre osoby potrzebują tego, żeby progresować. I tutaj znowu widzicie, że możemy nawet wyciskać 4 razy w tygodniu, możemy na każdym z tych treningów wyciskać na dosyć dużej objętości, a wciąż możemy być tymi osobami niedotrenowanymi. I właśnie dlatego są osoby, które miały bardzo duży problem z progresem na 2 treningach wyciskania w tygodniu, czy nawet na 3, 4 treningach w tygodniu, a nagle zaczęły progresować na 6 czy tam 7 treningach w skali tygodnia. No właśnie dlatego, że jest w tak dużej częstotliwości jest po prostu łatwiej wyrobić tą jeszcze większą objętość, która właśnie bardzo często jest potrzebna do tego, żeby progresować. Więc te cyferki, gdybyśmy właśnie porównali sobie tą objętość, czy impuls względem przysiadu, czy martwego ciągu, ta różnica jest mała, ale gdy zrobimy sobie to w kontekście do całego dołu ciała, czyli do sumy przysiadu i martwego ciągu, to widzicie, czemu jesteście w stanie faktycznie progresować mocniej w przysiadzie, martwym ciągu, czemu rosną Wam uda, czemu rośnie Wam dupa, a czemu macie problem z rozwojem góry ciała? No właśnie też dlatego, że te wszystkie ćwiczenia na dół ciała, włącznie z przysiadem i z martwym ciągiem, będą się uzupełniały. No a w trójboju nie mamy takiego punktu odniesienia, w jaki sposób moglibyśmy łączyć wyciskanie z jakimś innym ćwiczeniem, tak? No tutaj już raczej zostają nam ćwiczenia akcesoryjne, typu wyciskanie na hamerze, wyciskanie hantli, dipy i tak dalej, ale niekoniecznie mam taki punkt odniesienia, jakieś takie ćwiczenie uzupełniające, które możemy porównać właśnie do przysiadu, czy do przysiadu i martwego ciągu. Drugi podpunkt, który dla Was przygotowałem, to jest to, żeby te treningi wyciskania, jeśli już faktycznie robimy te treningi dosyć często, tutaj dla przykładu mamy 4 treningi wyciskania w tygodniu, to napisałem trochę kontrowersyjny podpunkt, ale tak naprawdę jeśli sobie analizowałem, jakby pisząc, nazwijmy to scenariusz, czy i po prostu takie podpunkty, które chciałem dla Was omówić, to tak sobie uzmysłowiłem, że tak naprawdę u mnie zdecydowana większość osób na prowadzeniu od już wielu, wielu miesięcy właśnie w ten sposób trenuje. I mam na myśli to, żeby połowę treningu wyciskania, które mamy w skali tygodnia, robić ciężko. Żeby to naprawdę były wymagające treningi, żeby to nie było takie bezmyślne chodzenie na treningi wyciskania, byleby po prostu pomachać tą sztangą, która nie będzie za bardzo ważyła nam w rękach i która będzie to po prostu wyciskanie wykonywane na dosyć niskim RPE. I tutaj chciałbym, żebyście wzięli sobie do serducha, że jeśli faktycznie chcemy bodźcować się Żeby korzystać tak naprawdę z tego bodźcowania się częściej, jeśli chodzi o wyciskanie, to warto również robić te treningi częściej. I tutaj polecam robić to na zasadzie dosyć mocnych skrajności. Zresztą ten plan treningowy jest również tak napisany, że z jednej strony mamy ten trening poniedziałkowy, który jest naszym głównym treningiem wyciskania i który w zamyśle miał być ciężki, no i powiedzmy, że tak naprawdę jest ciężki, tak? Mamy ten trening poniedziałkowy, który jest ciężki, natomiast później idziemy na trening wtorkowy, który jakiś bardzo ciężki nie jest. Nie jest on ciężki, jeśli chodzi o RPE, bo średnia RPE nie jest jakoś bardzo duże, no i też nie jest ciężki, jeśli chodzi o procent, bo procent ciężaru maksymalnego również nie jest duży. Dalej mamy trening czwartkowy, mamy to rozpisaną wariację spotopress, które też jest dosyć ciężkie. Natomiast później mamy trening sobotni, który już jest bardzo mocnym roztrenowaniem, który również jest bardzo lekki. I to z każdym tygodniem, przynajmniej w mojej interpretacji tego, jak ja piszę plany treningowe, ta różnica z każdym tygodniem byłaby coraz większa, bo zwiększalibyśmy wyraźnie to RPE w głównych seriach, czyli na przykład tutaj mogłoby to iść na zasadzie RPE 6, 7, 8, czy tam, nie wiem, 6, 6, 7, 7, czy w jakiejkolwiek innej interpretacji, to moglibyśmy, nie wiem, wchodzić na RPE 9, 10, czyli być bliski maksa, bądź po prostu robić maksa, a te dwa pozostałe treningi byłyby tak naprawdę coraz mocniej kontrastujące. No i właśnie na tym polecam opierać się, jeśli chodzi o tą większą częstotliwość wyciskania. Po prostu nie możemy bać się tego, żeby to wyciskanie robić tylko raz w tygodniu ciężko, a pozostałe treningi, żeby były lekkie. I tutaj znowu wróćmy sobie do porównywania względem przysiadu i względem martwego ciągu. Bardzo mało osób trenuje w ten sposób, że w skali tygodnia treningowego robimy albo tylko ciężki przysiad, albo tylko ciężki martwy ciąg. No raczej zaryzykuję stwierdzenie, że ponad 90% trójboistów trenuje tak, że w skali jednego tygodnia robią ciężkie przysiady i ciężkie martwe ciągi jednocześnie. Czyli znowu w odniesieniu do tego lower body, do dołu ciała, mamy dwa ciężkie treningi, czyli mamy ciężki, w tym przypadku mamy ciężki przysiad, który wykonujemy w poniedziałek i ciężki martwy ciąg, który wykonaliśmy w czwartek. I do tego właśnie te minimum dwa ciężkie treningi wyciskania moim zdaniem powinny znaleźć się w planie treningowym. Jeśli wyciskamy powiedzmy 6 razy w tygodniu, to nawet poszedłbym w tę stronę, żeby faktycznie wyciskać ciężko nawet 3 razy w tygodniu. No ale to już jest znowu kwestia, której nie chcę rozwijać na potrzeby tego filmu, bo uważam, że osobno należałoby po prostu omówić tą bardzo wysoką częstotliwość wyciskania. Swoją drogą, jeśli chcielibyście o tym posłuchać, to możecie o tym napisać w komentarzu. To chętnie taki materiał dla Was w przyszłości przygotuję. Wracając do tematu, widzimy tutaj na podstawie przysiadu i martwego ciągu, że tak naprawdę znowu robienie ciężko raz ciężkiego przysiadu, raz ciężkiego martwego ciągu sprawia, że ten dół ciała jest bodźcowany dużym ciężarem dwa razy w tygodniu. I dokładnie to samo możemy zrobić w wyciskaniu, bo zobaczcie, nikt nie każe nam robić dokładnie tego samego wyciskania ciężko dwa razy w tygodniu. Na potrzeby tego filmu przygotowałem przykład ze spotopressem. Równie dobrze może to być close grip, czy wyciskanie spinów, czy wyciskanie trochę węższym chwytem.
Tak naprawdę wszystko już zależy od Waszej wyobraźni jako trener i od tego, czego faktycznie potrzebuje zawodnik. Ale nikt nie każe Wam robić po prostu dokładnie tych dwóch samych wersji wyciskania ciężko dwa razy w tygodniu. Tak? Możemy w bardzo prosty sposób to zmęczenie, tą akumulację zmęczenia omijać po prostu używając innych ćwiczeń. Także znowu mamy punkt odniesienia przysiad i martwy ciąg i właśnie znowu mamy ten punkt odniesienia, czemu osoby są w stanie progresować w przysiadzie i martwym ciągu, a z wyciskaniem mają problem. No i trzecia rzecz, którą przygotowałem, to jest rzecz trochę dodatkowa, ale ja mam takie wrażenie, że wpadamy w tą pułapkę, że jeśli te treningi, te dodatkowe, lekkie treningi wyciskania mają być faktycznie lekkie, to, że one powinny być wykonywane na większą ilość powtórzeń. I to nie zawsze tak działa. Nie musimy od razu tych lekkich treningów rozpisywać, nie wiem, na 8 powtórzeń, na 10 powtórzeń, nie wiem, na 7, 6 powtórzeń. Możemy również robić wyraźnie niższe powtórzenia. I właśnie dlatego na potrzeby tego filmu przygotowałem Wam lekki trening, wtorkowy trening wyciskania, gdzie mamy do wykonania czwórki, co prawda mamy 5 serii, ale to wciąż są niskie powtórzenia. I trening sobotni, który mamy tak naprawdę na 6 lekkich singli. I ten trening sobotni właśnie tak naprawdę nie jest jakimkolwiek podbijaniem objętości, bo ta objętość jest tutaj dosyć mała względem innych treningów. Tak naprawdę to jest przede wszystkim podbijanie tej częstotliwości wyciskania, podkreślania tego, żeby ten trening faktycznie był lekki i jednocześnie ten trening też jest jakąś formą przygotowania nas do tego ciężkiego treningu, który mamy w poniedziałek, który też mamy wykonywać na single. Czyli to jest taki trening, który tak naprawdę ma sprawić, że my w poniedziałek faktycznie będziemy czuli się dobrze na singlach, że będziemy dobrze czuli się w ruchu, że będziemy faktycznie przygotowani do tych niższych repów. Także to wcale nie oznacza, że skoro mamy robić te lekkie treningi wyciskania, no bo przed chwilą mówiliśmy o ciężkich, teraz powiedzmy chwilę o lekkich. Jeśli mamy faktycznie robić te lekkie treningi wyciskania, to niech one po prostu nie będą wykonywane na wysokie powtórzenia. Oczywiście one mogą być i mam osoby, które trzymam praktycznie cały rok na tych lekkich treningach wyciskania po prostu na bardzo wysokich powtórzeniach. Niektórzy tego po prostu potrzebują, ale są też osoby, u których to po prostu nie działa, u których to będzie sprawiało same problemy techniczne i to wyciskanie na bardzo wysokich repach tak naprawdę stanie się kontrproduktywne i w ogóle nie chodzi o to, żeby robić sztukę dla sztuki. Także nie chcę, żebyście teraz zawężali się do tych przykładów, które Wam przygotowałem i żebyście opierali się tylko i wyłącznie na podstawie tego, co jest tutaj rozpisane. Możecie to interpretować w dowolny sposób. Koniec końców to ma działać na Was, na Waszych podopiecznych. I to, jak to zinterpretujecie, jeszcze raz to podkreślę, zależy tylko od Waszej wyobraźni. Bo koniec końców też nie do końca musimy spędzać dużo czasu nad kartką papieru czy nad Excelem i zastanawiać się, czy bardziej rozpisać może 4 czwórki, czy może 5 czwórek na lekkim treningu, a może 5 trójek, a może 5 czwórek, a może 4 piątki, 3 ósemki.
No to też nie chodzi o to, żeby rozmyślać nad tak drobnymi rzeczami, bo przede wszystkim powinniśmy analizować to, co zgłasza nam zawodnik, co my widzimy po filmach i czy faktycznie same tabelki same w sobie pokazują, że zawodnik staje się silniejszy. No ale to już są rzeczy, których nie chcę poruszać w dzisiejszym odcinku, bo z tego co widzę mamy 15 minut nagrania i tak naprawdę właśnie to był taki zamysł na takie 15-20 minut filmu, który już dla Was będę kończył. Chciałbym, żebyście sobie na spokojnie przejrzeli jeszcze raz ten plan treningowy. Jeśli będziecie mieli do niego jakieś pytania, jakieś sugestie, chętnie porozmawiam o tym z Wami w komentarzach, bo jeszcze raz, ostatni raz to w tym filmie podkreślę. Nie da się omówić tego, czy ten plan treningowy jest dobrze rozpisany, czy nie, dopóki nie mielibyśmy kontekstu danej osoby. Więc możemy sobie teraz tłumaczyć, że nie wiem, ja jestem trenerem i ja bym tu nie rozpisywał czwórek, ja bym rozpisywał piątki, albo szóstki, albo ósemki. Okej, masz do tego prawo i może to faktycznie na Twojego zawodnika działałoby lepiej, no ale właśnie ten plan treningowy tutaj, ten przykład, nie jest oparty na przykładzie żadnego zawodnika. Tutaj to nie jest plan przekopiowany od jakiegoś mojego podopiecznego, to jest po prostu plan treningowy, który miał być zarysem tych trzech rzeczy, które chciałem dla Was omówić, a może na jedną osobę zadziałałoby gorzej, na inną lepiej, ale właśnie nie możemy omawiać, czy plan treningowy jest dobry, czy nie, jeśli nie znamy kontekstu. Natomiast możemy z tego filmu wyciągnąć tą esencję, czyli tą tabelkę. Pamiętajcie, żeby nie przekładać porównywania wyciskania do przysiadu i martwego ciągu 1 do 1, bo to będzie się mocniej sprawdzało w przypadku przysiadu i martwego ciągu sumo, ale no, przysiad i martwy ciąg klasyczny tutaj nie są wyjątkiem, one po prostu będą się uzupełniały moim zdaniem troszeczkę mniej, bo to są mniej podobne ruchy do siebie, tak? Jeśli ktoś siada na szerokość bioder, czy delikatnie szerzej, a robi martwy ciąg sumo, no to te rozstawy najprawdopodobniej będą do siebie podobne, jeśli chodzi o rozstaw stóp, a w klasyku nie do końca. Natomiast ja to naciągam właśnie tak, interpretuję w początkach współpracy z podopiecznym to tak, że przysiad i martwy ciąg to są dwa ćwiczenia, które się świetnie uzupełniają, które oczywiście konkurują ze sobą, jeśli chodzi o regenerację, no ale z drugiej strony są tym budulcem tego, dlaczego ta osoba czy inne osoby progresują mniej lub bardziej w przysiadzie i w martwym ciągu, a z wyciskaniem jest tak bardzo duży problem. I musicie pamiętać, że jeśli faktycznie chcecie podbić sobie tą objętość, macie po prostu wrażenie, że zgadzacie się z tym, co powiedziałem, macie wrażenie, że jesteście bardziej niedotrenowani niż przetrenowani, to pamiętajcie też, żeby po prostu tą objętość dodawać powoli. Bo tutaj na koniec już, jeśli to zacząłem, to już dokończę. Jeśli jesteście osobami, które faktycznie czują się niedotrenowane, chcą zwiększyć tą objętość, to róbcie to stopniowo, a nie nagle z tygodnia na tydzień, bo później słyszałem to już wielokrotnie, że ktoś mówi, że ja nie jestem stworzony do dużej objętości, bo ja się z tego nie regeneruję. Nie, po prostu najprawdopodobniej na tą wysoką objętość wszedłeś zbyt szybko. Bo jeśli faktycznie mielibyśmy wyciskać 5 razy w tygodniu, 6 razy w tygodniu, to nie jest to tak, że my z tygodnia na tydzień zamieniamy wyciskanie 2, 3, 3 razy w tygodniu na 6 treningów w tygodniu, a nawet jeśli tak robimy, to już to zależy od trenera, żeby tak dobrze to rozplanował, że pomimo tak drastycznego wzrostu częstotliwości, Żeby nie było tak drastycznego wzrostu objętości. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was do zadawania pytań i do dyskusji w komentarzach, bo to jest rzecz, którą można interpretować dowolnie, także ja uważam, że Wy mogliście dużo wyciągnąć z tego filmu. Ja mogę jeszcze więcej wyciągnąć dla siebie, dla swojej pracy, dla swoich podopiecznych z Waszych komentarzy. Jeśli macie jakieś case study, które chcielibyście przywołać na potrzeby tego filmu w komentarzu, to byłbym Wam dozgodnie wdzięczny. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam też do innych filmów, podcastów, które się w ostatnim czasie pojawiają i będą pojawiały. I usłyszymy się już niedługo. Pozdro.